Trzecie miejsce to jest taki minimalny plan na ten sezon, ale udał się ten minimalny plan, chociaż więc...
Ten minimalny plan, przepraszam, wejdę w słowo, obrońcy, rozmawiamy z obrońcami tytułu.
Tak, więc to był minimalny plan, chociaż być na podium. No jedno z trzech miejsc tych pierwszych, no to wiadomo, że to jest podium, więc jest jakaś taka satysfakcja. Ambicje były wyższe, ale w półfinale po prostu nie zasługiwaliśmy na to, żeby wejść do finału, graliśmy tragicznie. Jakiś taki kiepski okres. Natomiast dzisiaj powiedzmy dobry początek. Pierwsza kwarta naprawdę dobra, druga kwarta akceptowalna. Później zaczęli nas dochodzić, u nas troszkę rozluźnienia, nie do końca wiem, z czego to wynikało. Tak jakbyśmy zapomnieli, że to jest mecz o trzecie miejsce, a w pierwszej kwarcie żeśmy pamiętali o tym doskonale. No i stąd wynik po pierwszej kwarcie był bardzo dobry, po trzeciej i w czwartej kwarcie no to już no doszli, nawet na +2 chyba wyszli. Ale udało się wygrać.
A więc sezon jesienny mamy za sobą. Co na wiosnę? Czego możemy się spodziewać? Czego kibice, zawodnicy?
Druga część sezonu, tak? Czego możemy się spodziewać? Znowu minimalny plan, podium, ale ambicje są wyższe. No. Będziemy trenować, zobaczymy jak tam, czy jakieś zmiany w składzie, czy ktoś dojdzie, czy ktoś odejdzie z jakichś tam niezależnych przyczyn. Raczej nie planujemy nic zmieniać tak na siłę, bo skład myślę, że mamy fajny. No, więc no zobaczymy. Na razie przerwa, ferie.
Czyli co? Okej, to w takim razie powodzenia na wiosnę.
Dzięki wielkie. Hej.